Cześć, witam serdecznie na kanale BlackGemer. Ja jestem Joel, a to jest trzeci odcinek filmu BioShock. Ostatni odcinek skończyliśmy na zapleczu restauracji. Wyszliśmy z kuchni, chyba właśnie jesteśmy w magazynie, wychodzimy właśnie z tego magazynu i podążamy w kierunku właśnie idź na wyspę Pomnika. Tak, no staramy się tam dojść już od pierwszego odcinka, ale ciągle ktoś nam przeszkadza, ciągle ktoś nas atakuje. No więc jak tam mamy dotrzeć? O, proszę bardzo, a tutaj mamy teraz się przemieszczać w powietrzu na linię. Czyli ta maszynka, którą mamy na lewej ręce, która służy do zabijania, do obrony czy do ataku, służy także do przemieszczania się. Chyba jakąś linę wystrzeliwuje. Tak, przyczepiamy się tą liną i jak Tarzan na linie latamy z punktu do punktu. Tak, tego pana się musimy pozbyć, bo tutaj chcemy sobie wylądować. A tu jest więcej, widzę. O, już strzelają do nas. Raz, dwa, trzy, cztery, cztery czerwone punkty, to znaczy czterech nieprzyjaciół. No to będzie jadka. O, mamy karabin maszynowy i amunicję. Z jednej strony to jest bardzo dobry znak. Mamy kolejną, fajniejszą, mocniejszą broń. Możemy szybciej i więcej przeciwników zabić w tym samym czasie. A to tutaj pan już mnie od tyłu zaszedł z pałką. Nie darujemy mu tego. Natomiast z drugiej strony oznacza to, że będzie nas czekała ciężka przeprawa, skoro dostajemy nową, lepszą broń, czyli będzie więcej ataków na nas. Czego przykładem właśnie jesteśmy. Dobrze, to dwóch mamy załatwionych, a tam pamiętam były cztery czerwone punkty, czyli jeszcze dwa nam zostały do zlikwidowania. Musimy być ostrożni, co by nas ktoś z daleka nie ustrzelił.
No właśnie, gdzie on tutaj jest? No? Tam jest. O, tu dwóch nawet jest. Jejku, strzela. Dobrze, że tą tarczę mam, dodatkową, tą żółtą. Chodź tutaj, człowieczku, pokaż się, pomachaj. O, żeż ty, nie zdążyłem. No ale moment, zaraz ci podziękuję odpowiednio. No właśnie. To by było, synku, na tyle. Musimy przeszukać. Tak, jakby tutaj nos trochę nam się oberwało. Zresztą, tak jak mówiłem wcześniej, w poprzednim odcinku, jak dają za darmo, to bierzemy. Leżą przedmioty, to je zbieramy. To nam nic nie zaszkodzi. Nie bierzemy tylko papierosów i alkoholu, bo to nam obniża nasze zdolności, naszą wytrzymałość, czyli zdrowie albo sole, tak? A sole to są jakieś zaklęcia, dodatkowe po prostu nadprzyrodzone możliwości. Gdzie on jest? Tam jest. I to chyba jest jakaś maszyna. Aha, jak udało. Teraz się mi udało na niego rzucić zaklęcie. Tylko to zaklęcie zaraz zniknie, więc wolę tą maszynę od razu rozwalić. Bo jak przejdę w jakiś kolejny punkt, to będzie strzelał do mnie z daleka. O, i proszę bardzo, już zaklęcie zniknęło. I możemy strzelać, atakować. Dobrze, trafiony, zatopiony. To jeszcze ktoś do mnie strzelał z daleka. Możemy wziąć? Nie możemy. O, możemy. Udało się. Dobrze, podążamy za strzałką. Ale jeszcze pozbierajmy to, co można. Coś podejrzana cisza jest.
O, proszę, mu wykrakałem, była cisza, a tu już słychać głosy, ale ludzi nie widać. Tam chyba z góry zeskoczyli. O, to jakaś pani do nas biegnie, strzela. Teraz pan. No, więcej ich jest. Czy to wszyscy? Czy jeszcze ktoś? Jeszcze są. Niestety moc diabła rzucania ogniem nie zadziałała. Te amunicji już nam zaczęło brakować. Kurczę. Może trzeba wszystkich przeszukać. Czy jeszcze kogoś słychać? Czy jeszcze ktoś jest? Bo i karabin słychać maszynowy. No i pokażcie się, gdzie wy jesteście. O, jest, jest, biega. Kurczę, to nie działa ta moc. Kuźwa, no nie można, no udało, teraz się udało zabić, ale tam jeszcze na tym statku jakaś machina do nas strzela. Musimy ją załatwić. Pozbyć się jej. Dobra, trafiona, zatopiona. Teraz spokojnie możemy obejść tutaj wszystko dookoła. Zobaczyć, co znajdziemy. Dobra, tu już chyba nic więcej nie znajdziemy, tu nic nie ma. No i mamy iść za strzałką. Przepaść. Gdzie mamy iść? Gdzie nas ta strzałka prowadzi? W górę, powiadasz, panie. No tak. Czy musimy tamten punkt wycelować? Udało się. I tutaj sobie zjedziemy chyba na dół. O, właśnie, tutaj na taras.
Obejdziemy po prostu wszystko. Na razie jest cisza, spokój, więc pozbierajmy to, co możemy pozbierać. Jedzonko oczywiście jak najbardziej, pieniążki tak samo. No i gdzie dalej? Do środka. Kolejne drzwi. Weszliśmy do jakiejś rezydencji. Jakaś spiżarnia po prawej stronie. Tutaj chyba jest kuchnia. No to wchodzimy do spiżarni i szukamy, wiskamy. To, co znajdziemy, to zabieramy. Dobrze, idziemy dalej. Jakiś bałagan. Papiery leżą. O, tutaj ktoś jest, jakaś biblioteka, drukarnia.
Police, we're in need of your assistance.
They're here!
Shh. Keep your voice down.
Sypialnia jakaś. Co tutaj jest? Jacyś panowie śpią.
All right, let's move on.
Biurko puste. A tutaj coś da radę? Pieniążki. Zabieramy pieniążki. Do toalety nie wchodzimy. Nie mamy takiej potrzeby obecnie. Co my tutaj mamy? Nic nie mamy. Tam tylko fajki leżały na stole. Fajek nie chcemy. Jesteśmy niepalący. Dobrze, mamy 130 monet srebrnych już. O, tu już kolejny człowieczek. I znowu jadka. Strzelanina. No to do ataku, panie dziejku. O, już kolejny się pojawił. Skąd oni się skubańcy biorą? O, i od tyłu mnie zaszli? Skąd oni wzięli się za mną? Przecież w środku ich nie było.
Jeszcze tam są. Za rogiem, ale nie chcę wychylać się, żeby nie dostać. Spróbujemy tak. O, kolejny dwóch i to z karabinami maszynowymi. Dobrze, ja też mam już karabin, działa karabin. O, żeż ty. Nie zdążyłem przeładować. Chyba trzeba będzie cię ręcznie załatwić. No właśnie. Tak, amunicja się skończyła. No pięknie, jak zwykle. Dobrze, że tą tarczę mamy dodatkową, która nas chroni. O nie. Shit. Człowiek pochodnia. O niedobrze. No ja w niego rzucam i co? I kurczę, trafić nie mogę. Na niego to w ogóle nie działa. No, jedyne co pozostaje, to tylko strzelać do niego z tego pistoleciku. O, udało się. Gościu poległ w końcu po ciężkich trudach. Dobra, trzeba przeszukać. No i automat mam. Zobaczmy, co możemy tutaj dokupić w tym automacie. Solar, ok, mamy już pełną. No, trochę nas to kosztowało.
Dobrze, przeładowany karabinek, idziemy dalej. Tutaj pana płomieniastego przeszukaliśmy. Ten, co rzuca do nas tak ogniem. Teraz przeszukamy resztę pozostałych panów. O, tam jakieś pudełeczko jest, jakaś skrzyneczka. Tam trzeba będzie się wrócić. No ale tutaj musimy przeszukać wszystkich po kolei. Tak.